Witamy w naszej bazie Harno. Teraz zrobimy małą wycieczkę. Będziemy iść dookoła, ja będę opowiadał. No to jest baza zabudowana pomiędzy drzewami, osłonięta z jednej strony krzakami. Z jednej z jej stron rozciąga się całkiem ruchliwa ulica, ale to już niestety tak musiało być. Tutaj mamy jedną ze ścian, mocno zakamuflowanych. Baza ma piętro dolne i górne. W dolnym piętrze jest mały pokoik, na górze będzie robiony kolejny. Tutaj mamy wejście do bazy. Jak tutaj widać, mamy łóżko, szafkę. Planujemy w przyszłości jeszcze dodanie większej ilości mebli. Dach jest takiej wysokości, że bez problemu można sobie stanąć. Jest jeszcze trochę wolnego miejsca nad głową. Wejście trochę obniżone, żeby nie było aż tak widoczne. No tu drabina, która służy jako wejście na górne piętro, które będzie niedługo zmodyfikowane, gdyż nad tym piętrem będzie budowany dach i robi się kolejny. To troszeczkę niżej. Ta baza zajęła nam sama konstrukcja jeden dzień, ale główna reszta pracy niecałe 2 tygodnie i nadal pracujemy, żeby ją zmodyfikować. No, na początku mieliśmy bazę obok tej bazy. Wykopaliśmy sporą dziurę, wykonaliśmy małą ziemiankę. Jednak z powodu tego, że ta ziemianka cały czas się zasypywała i były problemy z nią, pozbyliśmy się jej. Mamy zamiar teraz niedługo ją zasypać. I zbudowaliśmy zwykłą bazę, ale bardzo solidną. Właśnie tu była baza. Była ona pod ziemią, była ukryta. Wchodziło się do niej z szałasu, który też został zniszczony. Na rzecz zbudowania bardzo solidnego szałasu tego. No i w ciągu jednego dnia zbudowaliśmy całą konstrukcję dachu i ścian. Potem przez kilka dni zajmowaliśmy się kamuflażem i innymi bajerami. I teraz ogółem mamy taką bazę. Teraz staramy się ją wyposażyć w meble. Zobaczymy to.